Witam moje kochane rybki w czytaniu ogólnym. Poruszymy dzisiaj e, sprawy miłości, kariery, wszystkiego po trochu będzie. E, jest to czytanie, które jest na nadchodzący miesiąc. E, jeżeli je oglądacie zaraz po wypuszczeniu, to mm, będzie to prognoza na maj. E, maj się dopiero zaczął. Natomiast jeżeli będziecie e, po raz pierwszy oglądać e, to wideo w, w, na przykład w, w sierpniu, to będzie na wrzesień, jeżeli w listopadzie, to na grudzień i tak dalej. Zaczniemy, moje kochane rybki, od takich energii ogólnych. E, aha, i jeszcze zanim zacznę, to muszę powiedzieć, że w, podczas medytacji pokazało mi się e, e, dwa razy taka informacja, że niektórzy z Was poznają kogoś, kto będzie materiałem na męża, żonę. Niektórzy mm, mogą brać ślub już niedługo, albo e, otrzymają jakąś informację, tak jakąś nowinę, e, która jest jakby z tym tematem powiązana. E, I także e, w energiach widziałam e, coś, tak, wspaniałą energię w ogóle. E, Osiągniecie coś niesamowitego. Może być tak, że będziecie rzucony na, rzuceni na głęboką wodę i, i nie bójcie się, dlatego że wasze wszystkie strachy i lęki w ogóle są bezpodstawne. I zróbcie to, dlatego że osiągniecie ogromny sukces, czyli rzucanie na głęboką wodę w nadchodzącym miesiącu jest jak najbardziej mile widziane dla Was, dlatego że będzie dla Was korzystne. Także nie obawiajcie się. Jeżeli, i to może się tyczyć zarówno miłości, jak i kariery, na przykład jeśli chodzi o karierę, możecie dostać pracę, która będzie Wam się wydawała, że jest ponad Wasze możliwości. Absolutnie nie. Nie bójcie się, jeżeli taką ofertę otrzymaliście, nie bójcie się jej zaakceptować, dlatego że nadrobicie sobie brakującą wiedzę po drodze. No i zobaczmy, jakie są ogólne energie dla moich kochanych rybek.
No właśnie, zastanawiacie się nad czymś. Czy zrobić coś, jak, że tak powiem, Pan Bóg przykazał, tak, według zasad, czy może się wyłamać i zrobić coś po swojemu, tak, albo inaczej, albo nie tak, jakbyście normalnie zrobili. Także to jakby się też świetnie łączy z tym, co widziałam podczas medytacji. Nie bójcie się podjąć ryzyko i zrobić coś inaczej niż dotychczas. Co jeszcze moje rybki powinny wiedzieć? Hmm. Okej, ja jeszcze jedną wezmę, zanim zacznę omawiać tę kartę. Hmm. Okej. Słuchajcie, no i właśnie. Znowuż ta karta mówi o tym, żeby podjąć ryzyko, żeby się nie bać. Um, czyli jakby takie, jeżeli to jest takie ryzyko na zasadzie właśnie wrzucenie siebie na głęboką wodę albo właśnie podejście do linii, do tej, do tej przepaści, tak? I skaczemy, zobaczymy, co się stanie. No strach niesamowity, prawda? Natomiast jeżeli tego typu wahacie się, czy podjąć decyzję, tak, to absolutnie, absolutnie weźcie teraz, wykorzystajcie to, co Wam los przynosi, jak bardzo mm, nietypowe Wam się to wydaje, albo takie właśnie na wyrost, dlatego że um, wszystkie karty wskazują na to, że naprawdę wyniesiecie z tego ogromne korzyści. Tak naprawdę magia dzieje się tam, gdzie się kończy nasza strefa komfortu, wiecie? Dlatego jeżeli to chodzi tylko i wyłącznie o strefę komfortu, absolutnie popchnijcie się, rzućcie się w tę przepaść, dlatego że em, coś fajnego z tego wyniknie. Nie będziecie żałować. Em, Oczywiście nie mówię dosłownie, Jezus Maria, żeby nie było, nie wskaczcie w żadne przepaści, tak? To jest metaforyczny przekaz. No i um, zobaczmy, jeszcze jedną kartę wyciągnę dla Was, na tych energii ogólnych. Um, mam wrażenie, że dla większości z Was będzie chodziło o karierę.
Ale niekoniecznie. To może być też decyzja o na przykład podjęcie decyzji o małżeństwie albo o zamieszkaniu razem. To jest też w ogóle ta karta, kochani moi, to jest karta płodności też, także jeżeli nie chcecie zajść w ciążę, to uważajcie, bo możecie być bardzo płodni w nadchodzącym miesiącu szczególnie. Wow, piękna, piękna energia, która się świetnie łączy z tym, co już powiedzieliśmy. A mianowicie, Wszechświat Wam chce pomóc, żeby um, akcje, które podejmujecie, tak, świat, który wiruje wokół Was, żeby odzwierciedlał Wasze wewnętrzne przekonania i wartości. Dlatego e, wrzuca Was na jakąś taką e, ścieżkę, e, którą powinniście podążać. Chcę Wam pomóc. Chcę, żebyście w końcu robili coś, co was, Wam w duszy i w sercu gra. Tak, żeby nie podążać za tłumem, tylko robić to, co się kocha. I tak jak mówię, to też może się dotyczyć relacji, tak? I teraz tak, czy tam podejmowaniu jakiejś decyzji, jeśli chodzi o te relacje, tak? Nie musicie robić to, co, nie wiem, społeczeństwo wymyśliło, tak? Róbcie tak, żeby, żeby to wszystko było w zgodzie z waszym serduchem. I ta energia jest tak piękna <clears throat> i ona was właśnie nawołuje, że podjęcie akcji zniweluje wszystkie wasze wątpliwości, strachy, lęki, a zamieni się właśnie w, w zaufanie, tak, do losu, do tego, co się wydarzy i doda wam absolutnie poczucia własnej wartości i pewności siebie, tak. Ta, ta karta nawołuje właśnie też do tego, żeby, żeby zdać sobie sprawę z tej wartości, jaką macie w sobie jako człowiek, jako dusza, tak? E, piękna energia, słuchajcie, piękna energia, która też mówi o podjęciu akcji, tak? Mm, dobra. I e, w takim razie przejdźmy teraz do kariery, e, kariery finansów. Zobaczmy, zobaczmy, co tu słychać.
Cztery karty wylosujemy. <clears throat> Pierwsza będzie mówiła o Waszej sytuacji, druga o tym, co Was czeka, właśnie co się dla Was szykuje. Trzecia, na co należy zwrócić uwagę, albo co powinniście wiedzieć. No i czwarta, jakby wynik. No właśnie, Wy wychodzicie ze swojej muszelki powoli, ok? Czyli odrzucacie um, wszystkie takie przekonania, które nie należą do Was, um, tylko właśnie do rodziny, oczekiwania, tak, rodziny, oczekiwania znajomych, oczekiwania społeczeństwa, to wszystko e, zaczynacie jakby zauważać, tak, że, że niektóre rzeczy, które się dzieją w Waszym życiu, albo niektóre decyzje, które podjęliście, to wcale nie były decyzje Wasze tak naprawdę. E, także to jest piękna energia. Wy się wychylacie z tej muszelki. Bardzo dobrze. E, obyście się do niej z powrotem nie schowali, ok? I teraz tak, co Was czeka? Nowy projekt, nowe przedsięwzięcie, jakaś nowa szansa na właśnie, czy to będzie nowa praca. Jeżeli straciliście pracę, to Wy wychodzicie na przykład z załamania um, i zaczynacie się rozglądać. Widzicie, jak ona się rozgląda z tej muszelki, tak? Ona już się zaczyna, zaczyna patrzeć w górę, zaczyna patrzeć przed siebie, zaczyna patrzeć, co świat ma do zaoferowania, tak? Dosyć smucenia się. Um, dobra. No i teraz zobaczcie, jest coś, co, czego, o czym Wy jeszcze nie wiecie. Tu jest księżyc. To jeszcze Wam nie jest jakby um, wiadome, ale to jest okazja, to jest właśnie podjęcie akcji, podjęcie nowego projektu, ryzyko, tak? Podjęcie ryzyka. Wow, no fajnie. I teraz tak, na co powinniście zwrócić uwagę lub co powinniście wiedzieć? Okej, okay, ja to jeszcze zweryfikuję, ale ja już odbieram silnie energię, że Wy tęsknicie za czymś innym. Czyli jeżeli macie pracę, której nie lubicie, lub która no, jest okej, ale czegoś Wam brakuje, tak? Tęsknicie za czymś, tęsknicie, może mieliście jakieś marzenie, które zagrzebaliście, gdzieś schowali, zamietliście pod dywan, tak? Bo stwierdziliście, no ale nie, bo tak, ta będzie lepsza kariera, dlatego że tak wszyscy mówią, tak wszyscy robią, albo ta będzie bardziej um, stała, ta będzie bardziej pewna, a koniec końców e, okazuje się, że robimy coś, czego nie lubimy, tak? Jeżeli taka jest Wasza sytuacja, to wiedzcie, że ta Wasza tęsknota za czymś, albo po prostu urodził w Was się jakiś nowy pomysł, tak? I Wy całym sercem chcecie, e, chcecie, e, chcielibyście to robić, cokolwiek to jest. No i słuchajcie, a jaki macie wynik? A jaki macie wynik? A no wynik jest lepszego się nie da mieć. Spełnienie marzenia macie, czyli jeżeli już macie ten pomysł nowy i wy wiecie, że to jest coś, za czym tęskni wasze serce i dusza, absolutnie nie bójcie się w to iść, dlatego że macie właśnie spełnienie marzenia, życzenia. Natomiast jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest, to się dowiecie niebawem. Ja jeszcze miałam zweryfikować tę kartę. No i zrobię to, chociaż już jakby wyjaśniło mi się, nie potrzebuję, ale ponieważ powiedziałam, no to jeszcze zweryfikuję tę energię. Ha, kochani, to jest po prostu jakiś um, ech, wy zdecydowanie. Okej. To jest też to, co widziałam w medytacji. Um, jeżeli jest, macie jakieś porzucone marzenie, które gdzieś tam, tak jak mówiłam, zamietliście pod dywan i Wam się wydaje, że już jest za późno, żeby do tego wrócić, tak? Bo na przykład, nie wiem, przez ileś lat nie interesowaliście się tym, zapomnieliście może jakąś tam wiedzę na ten temat. Um, absolutnie niech to nie będzie Waszą e, troską, dlatego że e, jesteście, tak jak mówiłam, jesteście w stanie przeskoczyć o kilka etapów, tak? Jeżeli, tak jak mówiłam, wrzucenie na tą głęboką wodę, jesteście w stanie, jeżeli Wam się wydaje jakaś właśnie ta nowa okazja, czy um, ta szansa na coś, na tę no, nową pracę, czy nowy projekt, wydaje Wam się na wyrost, to absolutnie sobie poradzicie. Naprawdę. I co jest ważne, to to tylko i wyłącznie, co Wy musicie zrobić, to podjąć decyzję. To jest wszystko, Czego Wam potrzeba. Podjąć decyzję. Zgodnie właśnie z Waszym wołaniem serca i duszy. E, piękna energia, naprawdę. E, ja jeszcze wyciągnę kartę jedną na finanse, jeśli chodzi o finanse. Finanse. Mm, ciekawe. Ok, przesłanie mam takie dla Was. Jeżeli będziecie robić, co kochacie, jeżeli będziecie robić coś, co jest w zgodzie z Waszymi wartościami, z Waszym serduchem, to nie musicie się obawiać o pieniążki, ok? Pieniążki przyjdą. Pieniążki przyjdą. Dobra, i teraz tak. Miłość na nadchodzący miesiąc dla moich rybek. Ta talia jest śmieszna, bo tutaj karty nie chcą za bardzo wypadać. Wiecie, ona się super tasuje. Wiecie co? Drugi raz się odwróciła ta sama karta. Niesamowite. O wow, o kurczę. Um, wow. Na, niektórzy z Was zostaną tą mamą, słuchajcie, mamą albo tatą w najbliższym miesiącu. Także tak jak mówię, bardzo płodny czas dla Was. Um, tak jak mówię, jeżeli nie chcecie, to uważajcie, natomiast jeżeli chcecie, jak najbardziej, <laughs> bardzo prawdopodobne, że uda się. Kochani moi, dla tych, co są w związku, absolutny rozkwit. Tak jak mówię, powiększenie rodziny, dużo miłości tu jest. <laughs> Um, Zdecydowanie właśnie niektórzy powiększą rodzinę. Macie kartę pomyślności w ogóle. Widzę, że dla niektórych w ogóle generalnie miłość nie jest jakimś tutaj problematycznym tematem. dziesięć denarów, no wszystko tu macie. To jest szczęśliwa rodzina, której niczego nie brakuje, ok? Macie cesarzową, kochani. Cesarzowa, mówię o tym, że cesarzowa to jest w ogóle właśnie osoba, która jest cudowną matką czy rodzicą. Nie, nie przejmujcie się, jeśli chodzi o ym, aspekt, jeśli chodzi o płeć, to może być też dla panów, yy, to nie ma znaczenia. Yy, chodzi o to, że to jest ktoś, kto, yy, dla kogo rodzina jest bardzo ważna, kto świetnie sobie radzi pod względem finansowym, ktoś, kto jest właśnie, to jest stały związek, to jest stałe uczucie, to już jest takie uczucie, które już jakiś to, no już ładnych um, trochę czasu już, no nie chcę mówić liczbami, no bo to jest czytanie ogólne, ale już jesteście dosyć długo w tym związku. I tak jak mówię, no dla niektórych jest czas właśnie, żeby powiększyć rodzinę, być może o kolejne dziecko. Jeżeli chodzi o mm, sytuację, jeżeli chodzi o sytuację dla singli, tak? Jeżeli chodzi o moje rybki, które są same, to e, absolutnie e, w przyszłym miesiącu macie szansę, żeby poznać swoją partnerkę, partnera, która będzie, to będzie tak jak mówiłam z medytacji, to będzie ktoś, kto jest na dłuższą, że tak powiem, przygodę, tak? Czyli ktoś, z kim można wziąć ślub, założyć rodzinę i tak dalej. Tutaj macie cudowne karty, które właśnie wskazują na to, że związek ten będzie miał bardzo, ma bardzo dobre rokowania, tak? Natomiast dla tych, którzy już są w związku, tak jak mówię, może się, może, możecie być poproszeni o rękę, możecie w końcu zalegalizować związek. Na pewno też jakiś um, kolejny etap, tak, związku. W zależności na jakim teraz jesteście, to wchodzicie na etap wyżej. Um, I ja jeszcze zweryfikuję sześć denarów, pozwólcie mi.
Dla tych, którzy są sami, ktoś może do Was przylecieć dosłownie z innego, z innej części świata, tak, z innego, z innego regionu, bądź też przyjechać. Bliźnięta, jeśli chodzi o znak, bo wiem, że lubicie, jak Wam mówię, znaki, natomiast pamiętajcie, nie fiksujcie się na znaki, bo tak jak mówiłam, w naszym horoskopie urodzeniowym jest kilka znaków, tak? To ten popularny znak, o którym wszyscy mówią, to jest w jakim znaku było słońce w momencie, kiedy się urodziliście, tak? Natomiast inne planety czy księżyc też były w jakimś znaku. Dlatego nie fiksujcie się. O kurczę, słuchajcie, no cudownie. Powiększenie rodziny znowu, um, harmonia i niesamowite, jakby też jeśli chodzi o um, level do góry idziecie, nawet jeżeli chodzi o sytuację finansową, ok? Wy w ogóle jesteście, jeżeli jesteście singlami teraz, tak, bo tutaj um, też jest taka karta, która wskazuje na to, że sobie świetnie jesteście, jeżeli jesteście singlami, to jest Wam dobrze, świetnie sobie radzicie i finansowo, i emocjonalnie, i niczego Wam nie brakuje. Natomiast no, spodziewajcie się, że Was ktoś zmiecie z powierzchni, że tak powiem, zakochacie się i tak jak mówię, będzie to miało szansę na, na, na bardzo długoletni związek, tak? Na partnera, partnerkę, partnera, partnerkę życia. I ogromny sukces razem, naprawdę, ogromny sukces, powiększenie rodziny, finansowo, jakby tutaj, no to jest taki zbalansowany związek w ogóle, wow, słuchajcie, rewelacja, naprawdę. No właśnie, i pod spodem mamy co? Mamy cesarza, tak? Czyli mamy parę, znowuż mamy, mamy kochanków, która, ta karta mówi o połączeniu dwóch serc, dusz, to jest takie niesamowite mm, połączenie też na, na poziomie duchowym. E, I macie, no wyskoczyła para, tak? Także jak najbardziej jakieś takie niesamowite, wyjątkowe połączenie dwóch osób, które pasują do siebie jak dwa puzzle i tak jak mówię, bardzo, ale to bardzo dobrze rokujący związek, małżeństwo też widzę dla wielu z Was. Lepiej być nie może. Chyba macie najlepsze czytanie, jeśli chodzi o miłość. Pozdrawiam Was, moje kochane rybcie, i całuję mocno. Buziaki, pa.